W naszej gminie przyszły święta, o tradycji się pamięta. Dostaliśmy już zawczasu choineczki prosto z lasu,
które są już ozdobione, bombki i łańcuchy przez dzieci zrobione.
Przystrojone także stoły, nad głowami są jemioły.
I zastawa jest stołowa, lista potraw już gotowa.
Są pierogi z pysznym farszem, kompot z suszu, uszka z barszczem.
Grzyby z naszych lasów mamy, w całej gminie je zbieramy. Pyszne ryby są do tego, oczywiście z Królewskiego.
Bo w Wigilię to się pości, w telewizji Kevin gości.
By bezpiecznie móc świętować, strażak musi przypilnować.
Jest kolenda, jest opłatek i moc życzeń na dodatek.
Dużo dobra i radości, do wszystkiego cierpliwości.
Niech się przyszłość szczęściem mieni, wielu blasków, żadnych cieni.
No i lat przynajmniej stówkę i paliwa za złotówkę.
Żeby gmina się trzymała, aby zdrowa była cała, by radości się zaznało, u nas dobrze się mieszkało.
Wesołych świąt! Ho, ho, ho!